Czy wiesz, że to z tobą robiłam swój pierwszy w życiu wywiad?
Really?
Kiedy?
Sześć lat temu o filmie Nie wszystko złoto, co się świeci.
I nadal to robisz?
Tak.
I to jest twój sześć tysięcy któryś wywiad.
Przynajmniej czterysta któryś.
To zawsze dla dziennikarza z Europy, jeszcze Europy Wschodniej, to zawsze wyjazd i spotkanie z, z takimi międzynarodowymi gwiazdami było czymś.
Mieliśmy wrażenie, że jesteśmy królami świata. Dużą przygodą było dla mnie wycieczka na press junket na planie Harry'ego Pottera.
To bardzo dziwne uczucie siedzieć naprzeciw ciebie, ponieważ znam cię od kilku lat, a teraz ledwo cię poznaję.
Sam byłem trochę zafascynowany tym, tym światem, więc trochę jak duże dziecko się zachowywałem. Wspaniała przygoda.
Czy wiesz, że kobiety od wieków były bardziej wielozadaniowe? Jestem po prostu jedną z tych dziewczyn.
Pamiętam wywiad z Sharon Stone, który był e, niezwykły.
Zostałeś wychowany przez samotną matkę?
Tak, zostałem. Był to jedyny wywiad, w którym e, osoba, z którą rozmawiałem, całkowicie mnie spacyfikowała i e, modliłem się tylko, żeby żywy dojść do końca tego wywiadu.
Thank you so much.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mimo tego, że większość wywiadów odbywa się dzisiaj zdalnie, to oczywiście są momenty, kiedy udaje się przeprowadzić taki wywiad, jak to mówimy, face to face.
Zawsze tak robicie? Tak, to taki wstęp. Lubimy ściskać dłonie na przywitanie.
Pamiętam, szukaliśmy miejsca do nagrania Małgośki Szumowskiej i y, Michała Englerta. I było miejsce przeznaczone dla mediów. Poszliśmy tam, a tam był taki obrzydliwy po prostu plastikowy namiot. I oni mówią, grajcie tu. I ja żebrałam w hotelu, takim Excelsior, najbardziej w ogóle wypasionym hotelu w tej Wenecji, żeby udostępnili nam y, przestrzeń piękną koło basenu. Nagraliśmy, udało się, a potem następne media, które przychodziły z tego plastikowego namiotu, mówiły, my też chcemy, ale nikt inny nie dostał tej przestrzeni, więc to było naprawdę, to był sukces.
Ania? Ania.
Where are you from?
Nice to meet you. Polish.
Ah, nice.
Pamiętam Orlando Bluma, który mnie podrywał i ja w tej ciąży, gdzie no nie czułam się jakoś super atrakcyjna, to było bardzo miłe.
So beautiful.
Ja podziwiam Ankę, że ona była w stanie zadać jakiekolwiek pytanie. Ja bym prawdopodobnie siedziała, stróżka śliny <laughs> spływałaby mi po policzku i pewnie po prostu bym się przez te pięć minut gapiła i nie, nie wypowiedziała słowa.
Ania Wendzikowska też nieprzypadkowo znalazła się w Dzień Dobry, bo to ja ją do Dzień Dobry, do tego mechanizmu poleciłem. Nie wiem, czy ona to pamięta, ale spotkaliśmy się przez przypadek na ulicach Londynu i pamiętam, szła w takim różowym, pierzastym futrze i w kaloszach. Mówię, co to za zjawisko? I ona się pyta, co ty tu robisz? Ja mówię, że przyjechałem na premierę, właśnie jestem po wywiadach. Ona, o Boże, jak ja bym też tak chciała. I, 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 i dałem jej właściwy telefon.
Jesteśmy czternaście godzin lotu od Warszawy, w Hollywood.
Miejscu, które jest mekką wszystkich aktorów.
To było takie nie, wydarzenie, że kto z redakcji jedzie na te Oscary, tą ekipa, wszyscy i tak dalej. Więc to było też takie niesamowite, że, że myśmy byli takim okienkiem, okienkiem yy, na, na ten świat.
Pojechaliśmy na Oscary i mamy nasze wejście. Zadziała się magia, bo w momencie tego naszego wejścia, które trwało parę minut, akurat wyszli aktorzy i twórcy filmu Parasite, którzy zgarnęli tam tych statuetek i z tymi swoimi Oscarami właśnie po tym pustym już dywanie przechodzili za naszymi plecami. Ja coś do nich krzyknęłam, oni nam odpowiedzieli.
Nie wiem, czy to widzicie, tam idą dwa Oscary.
Widzimy, widzimy.
Congrats, guys, congrats!
Mhm.
To wszystko weszło, weszło na, yy, na żywo.
Bong Joon-ho, czyli reżyser Parasite.
To jest magia, magia
Rozmach y, był dla nas ważny. To był też taki oddech, powiew nowego świata.
Kinga jeździła na Oscary i tego typu relacji pojawiało się u nas coraz więcej.
To była osobna kategoria sama w sobie. Kinga za oceanem, relacjonująca jakieś wydarzenia.
Tutaj za mną w Dolby Theatre właśnie kończy się bal u gubernatora i wychodzą wszyscy nagrodzeni Oscarami.
Bez dwóch zdań, wyjazd na Oscary to było dla mnie wyzwanie.
Za chwilę, czyli mniej więcej za siedemnaście godzin tą ścianką będą maszerować, przed tą ścianką będą maszerować nominowane gwiazdy.
O Boże, gdzie my nie byliśmy przez te dwadzieścia lat.
Byłam z kamerą naprawdę na setkach planów filmowych i serialowych. Jesteśmy na planie Prawa Agaty. Na planie Bogów Łukasza Palkowskiego byłam w, dokładnie w tej scenie, kiedy Zbigniew Religa dokonuje pierwszego udanego przeszczepu. osiemdziesiąty piąty rok, bardzo ważna scena. Tomek Kot w wielkiej misce niesie serce, a my z kamerami za nim.
Jedzcie owoce, ludzie, szanowni.
Pamiętam, jak byłem na planie mm, brytyjskiej produkcji o Dywizjonie trzysta trzy.
Dawaj, dawaj!
I grali w niej polscy aktorzy i amerykańscy. Wśród nich e, Milo Gibson, syn Mela Gibsona. No, skóra zdjęta z ojca.
Robisz świetną robotę.
To nie jest łatwy kawałek chleba, bycie dziennikarzem w ogóle, rozmawiającym z ludźmi, rozmawiającym z gwiazdami.
To wszystko to komercja. Filmy są jej wielką częścią, zwłaszcza w Stanach, gdzie filmy to drugi towar eksportowy Ameryki. To jest częścią komercji, te wszystkie kamery.
Pamiętam oczywiście wywiad z Bruce'em Willisem, który był moim wielkim, nadal jest moim wielkim kinowym idolem. Uwielbiam z nim filmy, ale nie chciałbym z nim więcej wywiadów robić.
Niestety pokazują nam, że musimy kończyć.
O, czas się skończył.
Ale widać, jak Bartek próbuje. Z lewej, z prawej, z przodu, z tyłu, z góry i, i, i z dołu.
I powiem szczerze, że gdyby się trafiła taka możliwość, to bym odmówił. Naprawdę bym odmówił.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Dla mnie takim wyzwaniem są rozmowy z Robertem Więckiewiczem. Pamiętam takie momenty, kiedy odpowiadał y, półsłówkami, mówił tak, nie, nie wiem. A grałeś kiedykolwiek na czymkolwiek? Próbowałeś?
Tak. Na, na cymbałkach w przedszkolu. Dziękuję bardzo.
Za, zawsze, czy na festiwalach, czy na Orłach na przykład, ta taka zawsze pogoń za tym, za gwiazdą, to jest duże wyzwanie.
Zabawne, że wszyscy myślą, że Pacino już u pana grał. To przez Ojca Chrzestnego.
Wiem, to właśnie dzięki Coppoli poznałem Ala.
Tak jak świat i też świat filmu się bardzo zmienił przez ostatnie dwadzieścia lat, tak też zmieniło się e, takie praktyczne, codzienne życie dziennikarza e, filmowego.
Zdarzało mi się latać do L A na jedną noc. Byłam w Los Angeles ostatnio, to sobie policzyłam pięćdziesiąt razy.
Proponowano dziennikarzom wywiady do właściwie każdego filmu, tak? Teraz ta pula się sukcesywnie zmniejsza.
Wymagały od kogoś, kto tam jedzie na ten press junket, takiej dynamiki, ek- ekwilibrystyki. Trzeba było być przygotowanym, bo było tylko pięć minut na rozmowę z gwiazdorem X czy Y.
Po pandemii naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent wywiadów odbywa się online.
Hello, I am Anna from Poland.
Hello. Przepraszam.
Łatwo rozprasza się przez Pedro Pascala.
Widziałeś to już?
Pierwszy raz wczoraj na czerwonym dywanie.
Gadżety z Pedro są dosłownie wszędzie. Wiem.
Zagraniczne gwiazdy dziwią się, jak łączą się z nami na wywiad, że my nie siedzimy gdzieś przy biurku w redakcji nad laptopem, tylko że mamy studio zbudowane z myślą o wywiadach nagrywanych przez komunikatory internetowe.
Halo? Proszę tutaj wpisać kod do spotkania, łączymy się, pik, pik, jesteś, you're on, tak? I, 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 i tyle.
Podoba mi się pokój, w którym jesteś. Czy to ten sam budynek?
Chciałabym, ale niestety nie było możliwości, żebyśmy pogadali na żywo.
Już my to wyjaśnimy, z kim trzeba.
Thank you so much.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry kropka T V N kropka P L.